Cześć, z tej strony Kamila Ptasznik, witam Cię serdecznie w serii filmów dotyczących błędów networkera. W tym filmie chcę poruszyć taki błąd dotyczący posiadania zbyt dużej ilości autorytetów, uczenia się od wielu różnych liderów, różnych, którzy mają różne też strategie działania. Jest to taki błąd, który um, też się wyłania często um, gdzieś tam podczas działania. Ja sama wpadłam w ogóle w tę pułapkę. No i muszę Wam przyznać, że jest to na pewno błąd, na pewno lepiej go nie popełniać na własnej skórze i trzymać się jednego lidera, którego sposób działania nam jakby sprzyja i jakby rezonuje z nami, tak? Czyli po prostu gdzieś tam wiemy, że w ten sposób też możemy działać i chcemy. Oczywiście najlepiej, żeby to była osoba, która nas jakby zarekomendowała, tak? Dlatego, że, że jakby będzie nas ona też wspierała. Ewentualnie oczywiście osoba z linii rekomendacji, czyli jakaś wyżej, która też będzie miała interes w tym, żeby nam pomóc i chęć, żeby nam pomóc, jeżeli będziemy chcieli działać później właśnie jej metodą. No czasami zdarza się tak, że te metody jakby działania nam w ogóle nie współgrają w tej linii rekomendacji, no i wtedy szukamy na własną rękę, gdzieś tam w krosach czy na innych firmach, ale e, chcę powiedzieć, że na pewno no, błędem jest posiadanie kilku różnych autorytetów, tak, i uczenie się od wszystkich naraz i teraz próbowanie tych wszystkich metod naraz. Jeżeli już uczymy się od jakiegoś, jakiejś osoby, no to uczmy się wszystkiego dokładnie po kolei, jak ona robi. Czyli od, począwszy od, nie wiem, budowania relacji, poprzez wiesz, zapraszanie, rozmowę z tą osobą, zapraszanie, follow-up, jakby robienie prezentacji, czy wysyłanie jakiejś danej prezentacji, follow-up i tak dalej. I teraz um, warto po prostu jednym systemem działania iść, dlatego że jeżeli będziemy uczyć się wszystkich naraz, od wszystkich liderów, jakich znamy, czy tam jacy nam się gdzieś tam wyświetlają, no to bardzo szybko po prostu wpadniemy w taką pułapkę tego, że nie będzie nam to wychodzić. Będziemy zastanawiać się teraz, yy, czy to, nie wiem, czy który sposób działania jest niewłaściwy i nie będziemy mogli też wywnioskować, czy ten sposób działania jest dla nas niewłaściwy, dlatego że będziemy działali różnymi sposobami działania. Warto więc wybrać sobie jeden sposób działania i nim po prostu cały czas działać, trenować go i tak naprawdę dopiero po kilku miesiącach jesteśmy w stanie stwierdzić, czy akurat ta technika, ta metoda wdrożona tutaj w życie nam zaprocentowała. No bo nie oszukujmy się, po tygodniu działania jedną metodą, potem po tygodniu drugą, po tygodniu trzecią też nie sprawdzimy skuteczności tej metody. Więc trzeba po prostu no, jakby wybrać sobie jedną i po prostu nią też działać. To jest, myślę, mega kluczowe, bo jest właśnie nawet, nie wiem już kto to powiedział, <laughs> ale jest takie powiedzenie właśnie, że ktoś to powiedział, jakiś, jakiś tam sportowiec, <laughs> ale nie powiem wam kto dokładnie chyba. Nie wiem kto, napiszcie mi w komentarzu, jak będziecie wiedzieć. Powiedział, że nie boję się osoby, która ćwiczyła tysiąc ciosów jeden raz, czy tam to po prostu tysiąc ciosów, tylko boję się osoby, która ćwiczyła jeden cios tysiąc razy.
I nie wiem, kto to powiedział, ale Wy pewnie będziecie wiedzieć, bo to takie dość znane powiedzenie. Natomiast chodzi o to, że po prostu e, lepiej ćwiczyć jeden cios tysiąc razy. I tak samo tutaj, jedną metodę tysiąc razy, być w niej po prostu bardzo dobrym, być w niej profesjonalistą i wtedy ta metoda po prostu ma szansę zadziałać. Także jeżeli nawet szukamy jakiejś drogi, żeby coś zrobić inaczej, bo coś nam nie pasuje, tak? Czujemy już, działamy jakąś metodą długi czas albo jakiś tam czas, powiedzmy kilka tam miesięcy i ona nam nie działa. Ona nam nie działa, nie czujemy się w niej dobrze i skonsultowaliśmy też to oczywiście z naszym liderem, jak działamy, żeby ewentualnie jakieś błędy tak wyłapać. Jeżeli wszystko jest, robimy tak, jak powinniśmy, a nadal nam to nie, nie czujemy tego, to możemy faktycznie poszukać czegoś innego, ale nie wszystkiego naraz, tylko po prostu jedną metodę od jednego, załóżmy, lidera, od jednej jakiejś osoby, mentora z naszej branży i nią po prostu działać i sprawdzać przez jakiś dłuższy interwał czasu, czy ona dla nas po prostu działa. Z tym Cię zostawiam i zapraszam Cię do następnego filmu. Cześć!